Witam Cię w pierwszej lekcji o odkrywaniu interfejsu. Zajmiemy się tutaj ustawieniami palet, pasków narzędzi i okien. Palety, paski narzędzi i okna możemy ustawić w menu Okno. Z tych ważnych mamy możliwość wybrać tryb pełnoekranowy, decydować o widoczności zakładek, palet lub pasków narzędzi oraz głównych palet. Ustawienia, przytwierdzenie oraz widoczność możemy też zapisać w ramach schematu przestrzeni roboczej. A na jakim systemie najwygodniej pracować używając ArchiCADa? Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia pod kątem używania programu, ponieważ sam wygląd programu domyślnie zdefiniowany jest przez tryb ujednolicony okien. Tryb ten preferowany jest wśród użytkowników systemów Mac, a zawsze działa w ten sposób dla użytkowników Windowsa, co powoduje, że użytkowanie programu na obu systemach zbytnio się nie różni. Wszystkie okna, palety oraz paski narzędzi zawarte są w jednym oknie programu, aby można było je otwierać, zamykać i przenosić jednocześnie. W trybie ujednoliconych okien nazwa pliku projektu wyświetla się w nagłówku. Jeśli zamkniesz projekt, a żadne z okien projektowych nie zostanie otwarte, ramka programu nie będzie widoczna, a ArchiCAD nie zostanie zamknięty. Menu pozostanie na ekranie. Co dzieje się, gdy my chcemy decydować o pozycji palet czy paska? Aby zdecydować o wyglądzie interfejsu i przytwierdzeniu lub odłączeniu palet oraz pasków narzędzi, wystarczy chociażby złapać za nagłówek i przeciągnąć w interesujące nas miejsce. Możemy też anulować tą funkcję podczas przesuwania, klikając Escape lub zawiesić funkcję przyciągania podczas przesuwania, mając wciśnięty klawisz Ctrl. Idąc na skróty, wystarczy nawet dwukrotnie kliknąć na nagłówek. Spowoduje to przeskoczenie w położenie przytwierdzone odłączonych pasków i palet. Dwukrotne kliknięcie na nagłówek przytwierdzonych pasków i palet spowoduje odłączenie. A gdzie możemy przytwierdzić paski narzędzi? Jeśli chodzi o miejsce pasków narzędzi, to mogą zarówno być wolne, jak i przytwierdzone do dowolnej krawędzi ekranu. Mogą też być ustawione w kilku rzędach obok siebie. Samo przytwierdzenie daje nam dużą wygodę, bo nie będą one nachodziły na siebie. Paski narzędzi nie wskakują na miejsce, ani nie przesuwają się razem oraz nie można ich rozciągać tak jak na przykład palety. Czy są jakieś ograniczenia w przytwierdzeniu? Tak, jest kilka palet, których nie możemy przytwierdzić, jak na przykład narzędzia uwag, raport ładowania bibliotek, znajdź i zaznacz, Roofmaker, działania na elementach bryłowych, menadżer profili, ustawienia renderingu, wytyczne instalacji, menadżer projektu I F C oraz przegląd modelu energetycznego. Czy możemy tworzyć grupy okien? Przytwierdzone palety można też grupować. Wstawianie palet odbywa się przez przesunięcie jej na przytwierdzony nagłówek palet. Natomiast przesuwając ją do linii u dołu pierwszej palety, wstawimy ją poniżej. W ramach samej grupy możemy też poprzestawiać w pionie i w poziomie palety według własnych potrzeb. Zmiana rozmiaru chociaż jednej z palet spowoduje automatyczną zmianę rozmiaru pozostałych. Jeśli chcemy określić, jaka część palety w każdej grupie ma być widoczna na ekranie, to wystarczy przeciągnąć paski podziału. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe zarządzanie ustawieniami palet, pasków narzędzi i okien. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji, w której dowiemy się trochę o tle naszego obszaru roboczego.